Siemka, dzisiaj porozmawiamy sobie o całkiem taniej, ale ryzykownej inwestycji, która jednak może przynieść fajne profity. O tym, jak zarobić na naklejkach z Paryża jeszcze przed promocją i obecnych odbiciach na markecie. Jeszcze Was chciałem zaprosić na stronę SkinsMonkey, gdzie możecie kupować i wymieniać skiny. Można tutaj zarobić właśnie szukając craftów, gdyż strona nie wylicza cen naklejek do wartości skina. I tutaj na przykład znalazłem tak na szybko jakiegoś Cyrexa, cztery razy holo ze Sztokholmu naklejeczki. Z moim kodem RAFIKOS możecie odebrać do pięciu dolarów bonusu przy wymianie i plus trzydzieści pięć procent do wpłaty. Inwestycją z tytułu są holograficzne wersje wybranych naklejek z R M R-a. Ktoś się może oburzyć i zapytać, po co kupować naklejki z eventu, który nie ma perspektyw. Te naklejki kupujemy po to, że na Source dwójce wyglądają naprawdę ładnie. Wtedy ludzie będą je kupować z powodu ich tanich cen. Nalepiać na swoje skiny, robiąc jakieś budżetowe crafty, no i powoli zmniejszając ich ogromny supply. Przedstawię Wam kilka wybranych naklejek i są to Tyloo, North i Fnatic. Takie na szybko, polecam wybierać te w miarę najładniejsze, no i dokonać tam większego researchu, wiadomo, jeśli będziecie zdecydowani. Jesteśmy w miejscu, gdzie te R M R-y są na dnie i na promocji na Paryż mogą być jeszcze niżej. Ja osobiście wsa-, wsadzę ze stówę na farta i największym zagrożeniem tej inwestycji wbrew pozorom nie jest jej ogromny supply tych rzeczy, tylko fakt, że wszedł Paryż. Ceny po promocji naklejek z tego eventu będą niskie, jeśli do tego czasu nie odbiją jakoś w górę. No to człowiek, który będzie miał do wyboru tanie R M R-y albo trochę dopłacić i zgarnąć coś z Paryża, raczej wybierze to drugie. Ale no, ich ceny są niskie, polecam wyczekać spadki, no i zgarnąć kilkanaście, może więcej jak, e, macie większy budżet, no i zgarnąć do magazynu, no i a nuż coś tam wzrośnie, e, właśnie na premierę tego C S A dwójki. Teraz pogadamy sobie o short termowaniu wyników meczy, bo się widz tutaj zapytał, czy jest po prostu opcja taka, że chyba kupi sobie, z tego co pamiętam to było G dwa, e, naklejek, że oni powygrywają tam meczyki, no i że to mu wzrośnie. Jest taka opcja, jeśli, e, znacie się, m, uważacie, że macie wystarczającą wiedzę, żeby przewidywać, e, który mecz wygra, e, znaczy no, która drużyna wygra mecz, to tak można się w takie coś bawić. Możliwie polecam kupować naklejki drużyny, którą uważacie, że wygra z innych wydarzeń niż Paryż. No, chyba że grają tylko na Paryżu. Bo nawet jeśli źle obstawicie, to zawsze są lepsze perspektywy na wzrost. No bo jeśli kupicie jakąś naklejkę z Paryża i oni przegrają, to lipa, bo wtedy no najlepiej sprzedać taką naklejkę ze stratą, bo przez promocję i tak jej cena spadnie fest. Też wiadomo, największy zysk byłby, gdybyście obstawili, obstawili faworyta, który wygra cały major, nakupili jego naklejek gdzieś nawet teraz, no i wtedy te piki byłyby przeogromne, ale na to trzeba no dużo szczęścia. Dobra, jesteśmy na markecie i teraz sobie jeszcze pogadamy, bo ceny tutaj tych naklejek no z tego dołka zaczęły odbijać, tutaj spadki, górki. Teraz jest bardzo możliwe, że jak będzie po prostu ten majorek, to te ceny będą tak skakać, nie? Góra, dół, góra, dół i no i no być może na promocji po prostu znowu spadną. Zobaczymy, czy to będzie no ten sam pułap, czy nie.
E, tutaj to jest ten. Na pewno te naklejki pokroju Tilu, e, tych, e, graczy, znaczy tych drużyn, które nie grają, to bardzo przyjemnie to wróciło, nie? Bo to jest sto cztery złote. Teraz jeszcze takie dwa pytania, które zadajecie, to kiedy sprzedawać skiny? E, aha, miałem pokazać, że spadły, e, ale dobra, może zły przykład. Nie, niektóre te ceny pospadały. Aha, jeszcze się trzyma. Jest duża szansa, że po prostu jak wejdzie promocja na kapsułki, no to ceny tych skinów no spadną bardzo, więc jeśli wiecie, że będziecie chcieli inwestować w Paryż, no to tak, jeśli i macie skiny, które chcecie sprzedać, no to teraz, bo potem będą po prostu spadki na nich. Też, e, skrzyneczki, co tutaj u, skrzynecz-, u skrzyneczek? Są jakieś tutaj spadki, choć jeszcze w sumie nie tak zauważalne. Jeszcze tutaj w ogóle o skrzynkach nic nie myślałem, po prostu czekam, czeka, czekam na tą promkę, bo no tutaj wierzę, że te spadki będą dużo przyjemniejsze. To dzięki za dzisiaj, widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się i cześć.